Agnieszka Olszewska i Ruslan Kostikow to para prowadzących, która nie boi się żadnych sportowych wyzwań. W swoim programie udowodnią, że w zdrowym ciele jest zdrowy duch. Spotkają prawdziwych miłośników sportu, którzy zdradzą im tajniki swoich dyscyplin. Stoczą także niezliczoną liczbę sportowych pojedynków, aby na koniec zadbać o odpowiedni relaks.
Uwielbiam aktywnie spędzać czas i w naszym programie będziemy Was do tego zachęcać.
Ja również, ale nie można zapomnieć o odpowiedniej regeneracji ciała i ducha, co również Wam pokażemy.
Imbir?
I cytryna!
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Dziś pokażemy aktywność fizyczną, która wywodzi się z dalekich Indii. Jej początki sięgają tysięcy lat wstecz.
To także rodzaj filozofii życia, który prowadzi do osiągnięcia równowagi między ciałem a umysłem.
Jej uprawianie nie wymaga specjalnego sprzętu.
Wystarczy tylko wygodne ubranie, mata i 2 metry kwadratowe powierzchni. Chyba już wiecie, o czym będzie dzisiejszy odcinek. Joga to praktyka duchowa i fizyczna, która ma swoje korzenie w starożytnych Indiach. Starożytne teksty, takie jak Yoga Sutra Patanjalego, stanowiły podstawę filozofii jogi, opisując praktykę jako środek do kontrolowania umysłu, osiągania wewnętrznego spokoju. Joga jako praktyka fizyczna, znana jako asana, rozwinęła się w średniowieczu. Składa się z różnorodnych pozycji ciała, które mają na celu jego wzmocnienie i poprawę elastyczności. Współczesna joga obejmuje szeroki zakres stylów i podejść, od bardziej tradycyjnych, takich jak hatha yoga czy ashtanga yoga, po nowoczesne odmiany, takie jak power yoga czy hot yoga.
Dla niektórych joga może kojarzyć się z medytacją czy rozciąganiem ciała.
Ale to coś więcej. To nauka równowagi i spokoju nie tylko na macie, ale także w życiu.
Dla wielu osób praktyka jogi to narzędzie do poznania siebie.
Dziś pokażemy Wam korzyści, które może przynieść regularna praktyka. Zaczynamy! Podstawy jogi zdradzi nam doświadczona nauczycielka Vaida Ulvydienė.
Wajdo, jak miło. Harmonia, oddychanie. Historia jogi sięga starożytnych Indii, gdzie była praktykowana jako sposób duchowego wyciszenia i samorealizacji.
Wciąż służy do samorealizacji i wyrażania siebie. I jest to bardzo potrzebne, zwłaszcza współczesnemu człowiekowi, ponieważ zachodzi tak wiele zmian zarówno w świecie zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Aby znaleźć stabilność, spokój umysłu, o to właśnie chodzi w jodze. Nie potrafię sobie nawet wyobrazić, jak ludzie mogą żyć bez jogi.
Chciałam zapytać, dlaczego siedzimy na takich klockach? Czy one są przeznaczone dla początkujących i pomagają nam w utrzymaniu odpowiedniej pozycji?
Tak, ponieważ w biodrach jest dużo napięcia i wszyscy gromadziliśmy je przez całe życie. Musimy otworzyć biodra, abyśmy mogli się zrelaksować, rozluźnić. Dlatego na początek lepiej jest usiąść, by nie tworzyć napięcia, by utrzymać prosty kręgosłup. Lepiej jest położyć jakąś rzecz pod nogami. Początkujący, aby mogli utrzymać proste plecy, zwłaszcza gdy wykonujemy ćwiczenia oddechowe, mogą położyć bloczek albo koc lub coś innego pod nogi. Należy sobie pomóc, a nie utrudniać rzeczy tam, gdzie nie trzeba.
Czy możliwe jest normalne siedzenie bez bloczku do jogi i przy tym wygoda?
Oczywiście, że tak. Kiedy ćwiczysz systematycznie, nie ma znaczenia, ile masz lat, jaki jest skład twojego ciała, jaka jest twoja waga lub wzrost. To po prostu nie ma znaczenia i każdy może ćwiczyć. Joga jest praktykowana przez ludzi w każdym wieku.
Kilkakrotnie wspominałaś o asanie. Rozumiem, że jest to pozycja.
Asana to sanskryckie słowo, oznacza stabilną, wygodną pozycję ciała, w której można się zrelaksować. Jeśli czujesz napięcie w asanie podczas jej wykonywania, musisz po prostu z nią pracować, aż stanie się wygodna. A kiedy już ją opanujesz, wtedy możesz pracować więcej nad następną asaną, aby stopniowo rozluźnić ciało. Ciało staje się wtedy bardziej miękkie, a celem asan jest przygotowanie ciała do medytacji.
Dlaczego joga nazywana jest praktyką?
Ponieważ nie możesz uprawiać jogi dorywczo. Jednego dnia pobiegłam na jogę, następnego gdzie indziej. Nie ma żadnej zmiany. Nawet jeśli pójdę na jogę 3 razy, stanę przed lustrem i stwierdzę, nie jestem szczuplejsza, nie jestem ładniejsza, nie stałam się silniejsza. Cóż, nic się nie stało. Joga to ciągła praktyka, trzeba ją ćwiczyć.
Joga ma wiele dobrego. Usuwa stres i pewne uzależnienia. Reguluje wagę, a nawet zachęca do tego, by nie jeść. Nie przejadać się. Jak jeszcze joga wpływa na człowieka?
Kiedy ludzie przychodzą na jogę, trudno im to zrozumieć na początku, ale w końcu to rozumieją, że podstawową rzeczą jest praktyka wyciszania umysłu. A kiedy umysł się uspokoi, możemy zarówno utrzymać dyscyplinę, jak i wycofać się z pewnych rzeczy, które są dla nas szkodliwe, a z których normalnie nie moglibyśmy zrezygnować silą woli.
Czy są może ludzie, którym nie wolno praktykować jogi?
Jest to po prostu kwestia dostosowań asan. Dla tych, którzy przychodzą po raz pierwszy, zalecam, abyśmy razem zobaczyli, co mogą, a czego nie mogą robić. Człowiek musi nauczyć się obserwować siebie od wewnątrz i czuć. Wszystkie lekcje zaczynają się od wprowadzenia. W takim razie wstajemy. Stańmy na brzegu maty, nogi złączone, opuśćmy ręce i przybliżmy podbródek do szyi. Rozluźnijmy twarz, uspokójmy oddech. Zróbmy spokojny wdech i spokojny wydech. A teraz ręce unoszą się ku górze. Zmierzamy ku górze, ciągniemy się od pięt jak najdalej w górę, rozciągając nasze ciało do maksimum. A teraz na wydechu schodzimy w dół, brzuch układamy na udach, dłonie na kolanach i żebrami poruszamy się do przodu.
Kładziemy dłonie na więzadłach i wyprostowujemy nogi na tyle, na ile pozwala nam ciało. Rozluźniamy głowę, szyję, ramiona, odprężamy się, nogi lekko prostujemy, brzuch przylega do ud. Następnie kładziemy dłonie na podłodze. Kładziemy dłonie na kostkach i wyprostowujemy nogi na tyle, na ile pozwala nam ciało. Rozluźniamy głowę, szyję, ramiona, odprężamy się, nogi lekko prostujemy, brzuch przylega do ud. Następnie kładziemy dłonie na podłodze. Jeśli nie opuścimy się z wyprostowanymi nogami, odepchniemy się od stóp. Podnosimy podbródek, patrzymy przed siebie, wydłużamy szyję, a następnie opuszczamy ręce. 2, 3. Zginamy łokcie. Jeśli trzeba, opuszczamy kolana i trzymamy niską deskę. 2, 3, 4, 5. Wdech kierujemy miednicę do przodu, otwieramy klatkę piersiową, pies z głową do góry. Patrzymy na punkt pomiędzy brwiami. Nie zarzucajmy głowy. Jak kręgosłup idzie w górę, tak i głowa idzie w górę. Wypychamy pępek do przodu i robimy wydech. Pozycja pies z głową w dół, kolana zgięte. Podnosimy prawą nogę i piętą odpychamy w dal. Pies z opuszczoną głową i podniesiona noga. To chyba już wystarczy.
Po pierwszym zajęciu jogi już czuję się odmieniona.
Po zajęciach należy położyć się na co najmniej 10 minut. Następnie ciało równoważy się, rozprowadzając całą zgromadzoną energię tam, gdzie jest potrzebna. Po jodze człowiek musi być całkowicie wypoczętym, zrelaksowanym, ze spokojnym umysłem i gotowym do życia.
Jak na pierwszy raz, może nie w 100%, ale myślę, że się udało.
Dziękujemy Ci, Wajdo.
Po dzisiejszych zajęciach mam mocne postanowienie. Zacznę praktykować jogę.
Ja za to czuję wszystkie mięśnie. Myślałem, że po tylu odcinkach naszego programu mnie już to nie grozi.
Oj, chyba nie wszystkie. Czy wiesz, że twarz człowieka ma ponad 70 mięśni? I o tym, jak je ćwiczyć, dowiemy się od naszego kolejnego gościa.
Brzmi interesująco. Idę z tobą. Zwijamy. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest jodze.
Ir mūsų šiandien mūsų laida, serija, skirta jogai.
W rzeczywistości chcemy się dowiedzieć, jak joga wpływa na nasz organizm.
Joga daug
Istnieją badania, według których nawet układ odpornościowy ulega poprawie na poziomie fizjologicznym. Ostatnio popularna stała się także joga twarzy. Zastanawiam się, co to jest.
Wolę nazywać jogę twarzy ćwiczeniami twarzy. Polega ona w równym stopniu na pracy nad mięśniami twarzy.
Jak to wygląda? Czy to są faktycznie ćwiczenia fizyczne twarzy, a może to tylko jakiś rodzaj mimiki, teatralnych umiejętności aktorskich?
To nie są fanaberie, jest to metodyka, pewne ćwiczenia i musimy zrozumieć tę technikę. Musimy zrozumieć, z kim chcemy pracować i jakiego wyniku oczekujemy. Prawdopodobnie jest tak samo jak w sporcie. Istnieje 57 mięśni twarzy, w większości sporowanych, więc pracujemy nad nimi.
Skóra twarzy jest cienka. Czy można sobie zaszkodzić, wykonując ćwiczenia nieprawidłowo?
Nie zrobimy sobie krzywdy, jeśli będziemy robić właściwie.
Ile razy w tygodniu lub w ciągu dnia robimy ćwiczenia i jakich wyników możemy się spodziewać?
Po pierwsze, są one naturalne. Jakie byłyby ludzkie oczekiwania podczas pracy z naturalnym materiałem? Musimy zdać sobie sprawę, że nie zamierzamy przeprowadzać operacji plastycznych. Nie możemy zwęzić nosa i uczynić go malutkim. Nie możemy nienaturalnie rozszerzyć oczu. Nie możemy nienaturalnie podnieść górnej powieki. Musimy zrozumieć, że pracujemy z naszym własnym materiałem danym nam przez naturę, materiałem klienta i w tych granicach osiągamy wspaniałe rezultaty. Powinniśmy pracować codziennie przez 2 tygodnie, wówczas będą pierwsze wyniki.
W jakim wieku sugerowałabyś zacząć ćwiczenia? Gdzie postępy są najbardziej widoczne?
Jeśli chodzi o mięśnie, nasza twarz zaczyna opadać w dół od 7 roku życia. Idziemy do szkoły, a grawitacja już działa na nasze mięśnie. Ale nie musimy nic robić, bo nic nam nie jest. Ale zawsze mówię, że kiedy widzisz zmarszczkę, która nie daje ci spokoju i chcesz powiedzieć, że jej nie chcę, nie podoba mi się, chciałbym ją usunąć. Wtedy jest czas, aby zacząć.
Możemy więc powiedzieć, że ćwiczenia i joga twarzy nie mogą zastąpić niektórych operacji plastycznych, ale mogą zastąpić drogie zabiegi.
Śmiem twierdzić, że moim zdaniem jest to najlepsza inwestycja, jaką można sobie zafundować.
Z niecierpliwością czekam na zajęcia praktyczne.
Zacznijmy. Teraz wykonamy stymulację punktów biologicznie czynnych. Będziemy pracować nad obszarem między brwiami. Dla nas ważne są mięśnie marszczące brwi, czyli obszar od połowy brwi. To jak dach małego domu, więc właśnie tam będziemy pracować między brwiami. Co mam teraz zrobić? Umieszczę na początek brwi palce na czole pod kątem 90 stopni. Możemy zrobić to razem, ale trzymamy plecy prosto. Punkt biologicznie aktywny, czyli punkt na dole. Trzeba uciskać tak, aby nie bolało, ale trzeba czuć, że ucisk jest naprawdę dobry. Więc po prostu trzymając to w ten sposób, nie masując niczego, zrobimy wdech przez nos, ale głęboki i wydech przez usta, jak przez rurkę. No to zaczynamy. Dlaczego oddychanie jest konieczne? Ponieważ punkty muszą być utrzymywane przez co najmniej 8 do 10 sekund. A co możemy zrobić teraz? Jeśli gdzieś się spieszymy, możemy zrobić prysznic palcami lub przesuwać po czole, aby szybciej się uspokoiło. To wszystko. Teraz pokażę ćwiczenie o nazwie Mały Domek. Wyprostowane dłonie położę na czole. Lekko dotykam górnej powieki. Spójrzcie na mnie, jak wejdę do małego domku. Jedną dłoń kładę na czoło, drugą palce zostawiam na małym domku. Co zamierzam zrobić? Oto jak będę podnosiła obszar między brwiami. Wykonajcie ćwiczenia 30 razy, a będziecie mieli po prostu szczęśliwą i wdzięczną twarz. A po 2 tygodniach bijącą wam brawo i do końca życia na zdrowie.
I sveikata, i sveikata. Już teraz mogę powiedzieć, że bolą mnie wszystkie mięśnie.
Po tak intensywnych zajęciach ja również mogę się pod tym podpisać.
Ale to nie koniec odcinka, bo czeka na nas wizyta, no właśnie, w miejscu, gdzie można podziwiać piękno natury.
Ach, już się nie mogę doczekać. Labas, Sandra.
Cześć, Sandro.
Dzień dobry.
Zanim tu dotarliśmy, poczuliśmy przyjemność i zachwyt, bo najlepszym sposobem na relaks wiosną jest wyjście na łono przyrody i obserwowanie całego jej piękna.
Zgadzam się, ponieważ tutaj zachwycają nas rośliny i kwiaty, ptasie śpiewy i koncerty, a przede wszystkim wspaniała pogoda. Kiedy jest słonecznie i pięknie, zawsze jest miło.
Dla pokrzepienia ciała i duszy.
Oczywiście przebywanie na łonie natury ładuje energią, którą można wykorzystać gdzie indziej przy innych pracach.
Dużo się tu chodzi, ogród botaniczny jest ogromny, a spacer po nim zajmuje wiele godzin.
Jeśli chcesz zwiedzić cały obszar, jednego dnia może nie wystarczyć, jeżeli zajrzysz do każdego zakątka. Obszar, którym się opiekujemy i zarządzamy, ma około 30 hektarów.
A poza tym jesteśmy wielcy, prawie 200 hektarów razem z naszą inną filią w Zakrecie.
Jakie piękne magnolie! Skąd pochodzą lub gdzie są uprawiane?
Tereny występowania większości magnolii to Himalaje, wschodnia i południowa-wschodnia Azja oraz tropiki Ameryki Północnej i Południowej. Są to głównie rośliny zimozielone lub wiecznozielone. W naturze występują około 125 gatunków. Zaczęła rosnąć w przybliżeniu 20 milionów lat temu. Co tak bardzo nas w niej fascynuje, to duże kwiaty. Stoimy przed magnolią gwiaździstą. Jej kwiaty są dekoracyjne, o lekkim, delikatnym zapachu. Każdy kwiat ma około 12 do 18 wąskich, wydłużonych płatków.
Patrzymy teraz w górę, a jeśli spojrzymy w dół, mamy kilka żółtych kwiatów. Słyszałem gdzieś wyraz efemery. Co to jest?
Tak, są to rośliny, które mają warunek przetrwania. Muszą zakwitnąć, zacząć rosnąć, wcześniej wegetować, zanim drzewa wypuszczą liście, aby nie zasłaniały słońce. Czyli rośliny o bardzo krótkim okresie wegetacji, wynoszącym około 1,5 do 2,5 miesiąca. Wzrost, kwitnienie, dojrzewanie nasion, siew, a następnie obumieranie części nadziemnej. Są to ziarnoplon wiosenny, złoć.
Idźmy dalej.
O, čia tikras.
Tu mamy naprawdę budzącą się wiosnę.
Oczywiście pierwiosnek. Prymulka są jednymi z najpopularniejszych wiosennych kwiatów na świecie. Tutaj wszędzie widzimy prymulki, z jednej strony są selekcją litewską, a z drugiej zagraniczną. Tutaj rosną piękne prymulki ząbkowane, gatunki alba, rubin i odmiany delikatnie niebieskie.
To są rośliny wieloletnie,
Jest to roślina, która ma dłuższy okres wegetacji niż wszystkie efemery. Nadziemna część rośliny obumiera dopiero pod koniec czerwca, na początku lipca. Później liście odrastają i pojawiają się piękne zielone krzewy. Są bardzo popularne, ponieważ są łatwe do uprawy we wszystkich rodzajach rabatów kwiatowych, w różnych formach lub na cmentarzach.
które ludzie zrywają, a których nie można zrywać.
Ogród botaniczny posiada około 11 gatunków z Czerwonej Księgi. Przejdźmy teraz do jednego z nich.
Teraz udajemy się do miejsca, w którym są rośliny chronione.
Podam przykład przedstawiciela litewskiej Czerwonej Księgi. Te małe fioletowe kwiaty to kwiaty pierwiosnka omączonego, Primula farinosa. Nie jest to bardzo rzadki gatunek, ale jego liczebność gwałtownie spada z powodu utraty siedlisk odpowiednich do jego wzrostu. Są to bagna, które nie są już koszone i zarastają drzewami i krzewami. Ponieważ bydło nie jest już wypasane, więc zmienia się nawierzchnia ziemi, na której nasiona mogą łatwo kiełkować. Ludzie zachowują się nieodpowiedzialnie, Wyrywają te rośliny, zabierają je do domu i sadzą w swoich ogrodach. Największe szkody wyrządza człowiek i jego działalność. Obejmują one wylesianie, fragmentację, zmianę siedlisk, zanieczyszczenie powietrza i gleby, zmiany klimatu i rozprzestrzenianie się gatunków obcych. A jednak wszystkie te zagrożenia są najpoważniejsze, wpływają aż na trzy poziomy różnorodności biologicznej. Są to poziomy gatunków, genów i ekosystemów.
Przypominamy naszym widzom, aby byli czujni i świadomi swoich czynów.
Aby nie zachowywali się egoistycznie.
Tutaj jesteśmy przy narcyzach i żonkilach. Kwitną odmiany wczesne i średnie oraz różne grupy ogrodowe.
Jak długo zazwyczaj kwitną żonkile i narcyzy?
Ich kwitnienie zależy w dużej mierze od pogody.
Jest to roślina cebulowa, więc powstaje pytanie, jeśli otrzymamy w prezencie żonkile, hiacynty i inne takie kwiaty, na przykład w doniczce, co robimy, kiedy przekwitną? Ścinamy liście, a co zrobimy z cebulkami?
Przycinanie jest bardzo szkodliwe, więc dopóki liście są zielone, podlewamy umiarkowanie. Gdy liście zaczną żółknąć, przestajemy to robić i czekamy, aż liście wyschną. Wtedy możemy wyjąć cebulkę z doniczki i umieścić ją w bezpiecznym miejscu do jesieni, aby sama cebulka nie wyschła zbyt mocno. A jesienią, w zależności od rodzaju otrzymanej cebulki, kiedy nadejdzie czas wsadzić ją do ziemi. Można wsadzić w glebie lub w doniczce z nowo przygotowanym podłożem.
To wspaniałe miejsce. Wszystko kwitnie. Zaczyna się życie. Jest wiosna i aż chce się ją podziwiać, spacerować i odpoczywać. Relaks dla duszy, jak i dla ciała.
Dziękujemy, Sandro. Te śpiewy ptaków i te kolory są bardzo inspirujące. A teraz chodźmy na spacer.
Joga to fascynująca praktyka, dostępna dla każdego, niezależnie od wieku czy poziomu sprawności fizycznej.
A praktykowanie jej w takich okolicznościach przyrody to dodatkowy walor.
Po dzisiejszych zajęciach inaczej spojrzysz na swoje ciało i na swój umysł podczas codziennej aktywności fizycznej.
A na dziś to już koniec. Żegnamy się z wami, głęboko oddychając. Swoją drogą, czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd się biorą te śmieszne nazwy?
Jakie?
Pies z głową w dół, delfin czy pozycja kota?
No nie, ale chyba masz na to jakiś pomysł.
Tak, medytujący imbir.
<laughs> Medytuj, medytuj.